Dobry wieczór. Dzisiaj chyba nie zasnę. Drugi raz w historii mojej firmy mam przyjemność sprowadzić Renault Megane G T w wersji dwieście dwadzieścia. Ostatnia była równo rok temu, we wrześniu, ze Szwajcarii, biała. Tym razem udało się znaleźć samochód z końca produkcji z szesnastego roku. Auto po pierwszym właścicielu. Całe w oryginalnym lakierze, po delikatnej szkodzie, do czego zaraz przejdziemy. Pełny serwis A S O Renault yy, przed szkodą. Yy, samochód ma sto pięćdziesiąt tysięcy przejechane, tak jak powiedziałem, szesnasty rok. Wersja G T dwieście dwadzieścia, czyli słupek od R S-a. Bardzo podatna jednostka na modyfikacje. Yy, I teraz co tu się wydarzyło? A no to zwykłe dojechanie po prostu w korku. Chłodnica, jak widać, jest delikatnie uszkodzona, ale nie jest rozszczelniona. Jak widać, samochód pracuje, jeździ. Eee... I przy tym, tak jak widać, zostały uszkodzone lampy na zderzak. Także taka kosmetyka. A drugi samochód wbił się w tył. Jakiś wyższy musiał tu być. Zderzaka nie naruszył, a tylną klapę uszkodził. Jak widać, jest wgnieciona. Pokażę Wam mimo tej godziny, jak ten samochód wygląda w środku. Jak widać, wnętrze utrzymane w genialnym stanie. Następny serwis w Renault przewidziany w kwietniu dwudziestego drugiego roku przy przebiegu sto sześćdziesiąt tysięcy. Tak to mniej więcej wygląda. Zajrzymy pod maskę. Jak widać, płyn jest. Mocowania reflektorów. Pewnie pas przedni będzie do wymiany.
Nie wiem, co będzie droższe, czy zderzak, czy reflektory. Nie wiem, ile kosztuje jedna lampa. Wiem, że zderzak będzie kosztował do tej wersji dwa i pół tysiąca złotych. Samochód z dobrą historią serwisową. Jeszcze ładna opona, jak widać świeże tarcze. Przejdziemy teraz szybko do pomiaru powłoki lakierniczej. siedemdziesiąt mikronów. Jak doskonale widać, samochód jest cały w oryginalnym lakierze. No a kolizja, no każdemu się może zdarzyć. Przypominam, że jest to kolizja, nie wypadek. Żaden element konstrukcyjny samochodu nie został naruszony, uszkodzony. Po co ja to pokazuję? Pokazuję to po to, bo uczciwie podchodzę do prowadzenia swojego biznesu. Każdy samochód, który sprzedaję, pokazuję, jak jest za granicą, jak wygląda w trakcie transportu. No i tyle. No tak to wygląda, bo tutaj już dwóch czy trzech handlarzy dzwoniło do mnie na Facebooka, żebyśmy się dogadali, tylko żebym ten post skasował, żeby tego nikt nie widział, jak ten samochód wygląda, to się tanio zrobi i tak dalej. Jak w oryginale, no to będzie w oryginale, będzie, będzie nówka. Nie, tak to nie wygląda po prostu. Ja podchodzę do sprawy rzeczowo. Yy, mówię, nie odmawiam nikomu też sprzedaży tego pojazdu w tym stanie, jakim się teraz znajduje. Ale mówię, wszystko musi być uczciwie. No i na koniec co mi pozostało? Nie jestem u siebie, jestem na placu u lakiernika, gdzie po prostu muszę tym samochodem bez świateł jakoś wjechać.
Skoda mi trochę pomaga w oświetleniu. No teraz to już muszę skończyć to nagranie, bo muszę uważać, żeby dobrze wjechać bez tych świateł, także trzymajcie się, na razie, cześć.